Dlaczego nie robisz fikołków takich jak w domu?
Bo ja nie chcę.
O, no chodź, będzie zabawa. Patrz.
Hop!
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 Fikołko mocni!
Fikołko mocni!
Coś wspaniałego! Czy możecie wystąpić trochę dłużej dla nas tutaj i zaangażować dzieciaki?
O.
Przykro nam, panie trenerze, ale nie jesteśmy ubrani odpowiednio.
Już jesteśmy!
Już jesteśmy! Hop! Hop! Dziękujemy, dziękujemy. Jesteśmy fikołko mocni.
Mamo, tato, już mogę gimnastykę.
A za chwileczkę, córciu, bo dzieci kochają fikołko mocnych.
Tak!
Dobrze, zmykaj już z maty, dziecko, bo mili państwo robią nam zdjęcia. Okej, teraz słuchaj, zrobimy rzut z okręceniem fikołkomocnych.
Barb, to trudny numer, nigdy nam nie wyszedł.
Dziś nam się uda. Wiedzieliśmy, że to nas czeka, gdy wcisnęliśmy się w te stroje i ukryliśmy je pod ubraniami.
Dobrze, robimy! Hop!
Hop! O!
Moja szyja!
A moje plecy!
Już mogę gimnastykę?
Sprawa jest taka, Chloe. Dawno temu tatuś i ja działaliśmy pod przykrywką i wstąpiliśmy do cyrku, żeby złapać. I właśnie zawożąc was na gimnastykę, mamy okazję porobić fikołki.
Trochę nas poniosło i zapomnieliśmy, dlaczego tu przyszliśmy. Dla ciebie.
I przepraszamy. I co ty na to? Chcesz porobić gimnastykę?
A czy mogę z fikołkomocnymi?
O jasne! Szkoda, że nie mamy fajnego kostiumu dla ciebie.
<laughs> Fikołko mocny zawsze przygotowany. Gdybyś pamiętał, nie złapalibyśmy klaunowego bakcyla.
Dziewczyny, działamy. Pokażemy rzut z okręceniem fikołkomocnych.
Tak!
Hop! Hop! Hop!
My jesteśmy fikołkomocni!
Hop!
Je, ale widowisko. Gdzie moja psinka?
Dzieci pewnie wyszły z nią na spacer. Nie było ich, gdy przyszliśmy.
Czyli masz jeszcze czas, by popatrzeć na fikołkomocnych!
O, nareszcie moja psinka! <laughs>
Superowo, że mogliśmy się z nią bawić, kuzynie.
Nie, ja dziękuję. Wy nie wiecie, ale ona ma szczęśliwą mordkę. <laughs> O nie, teraz chcę kubkę. <laughs> Muszę lecieć. <laughs> O rany, coś ty, psinko, jadła!
Coś ty zrobiła!
Obcięłam włoski.
O kurcze, jak rodzice ją zobaczą, to będzie ochrzan.
Wiem, co zrobimy! Kamuflaż! Bam!
Nie zasługujesz na tę czapkę.
Taśma za słaba, klej nie trzyma. Jak przyczepić kucyk do jej głowy?
Może by dużym zszywaczem.
Hej, oddaj to! Mama i tata znowu się wnerwią, że zrobiliśmy ze ślicznej siostrzyczki teleportującego się wystrzyżonego bzika.
To jest kara za zostawienie nożyczek. Przy okazji znów ich nie schowaliśmy.
Co? Trzeba je schować, bo Chloe je dorwie.
I obcięłam drugie włoski.
Co tam się stało, dzieci?
Już idą, przytulaniec.
Co za krzyki? Co się stało?
Nic, przytulam sobie siostrzyczki. Rodzina, no!
Dwa włoski.
Bliżej niż dwa włosy, synu! Tak młodziaki mówią w internetach.
O, wiemy, jest luzik.
Ta, luzik jak dwa włoski, synu!
Dobrze poszło, ale żenuła jednak okropna. Musimy coś wymyślić, żeby zasłonić jej głowę.
Jak? Tylko my umiemy robić czapki, a ja się właśnie przyszyłem do kredensu.
Jest sukces, bracie. Zrobiliśmy Chloe kapelusz zasłaniający włosy, mama i tata się uspokoją.
Elegancko, misie.
I to bardzo! To kapelusz dla kolosa. Wiesz, żeby jej zazdrościł.
Cóż to Chloe ma na głowie?
Kapelusik, który zrobiliśmy z miłością, a ona nie chce go nigdy zdejmować. Proszę, pozwól jej na to.
Bart, chcieliśmy zrobić kalendarz wiele miesięcy najmłodszej. Pamiętasz?
No faktycznie, teraz jest idealnym majem kwiatuszkiem. Możecie zrobić kapelusz na każdy miesiąc?
W życiu 70 kapeluszy?
Więc może sami je zrobimy, co?
Dobrze, idź po papier, ja biorę małą i nożyczki.
Tak, nożyczki!
Ważne.
Możecie strzelać fotki.
Proszę, kapelusze prawie gotowe.
I już po nas, i już po nas, i już po nas!
Bracie, i tak będzie okrzan jak stąd na księżyc. Może uratujemy skórę, jak powiemy im, co się stało.
Prawda? I już po nas, już po nas, już po nas!
Dobrze, a gdzie nożyczki?
A, używałeś ich do lipca.
O, już, Chloe je ma. Chloe je ma!
Spójrz, co się stało!
Mamo, tato, musimy coś powiedzieć.
Wiem, że to ważne, ale poczekaj. Chloe obcięła sobie włosy, bo zostawiliśmy nożyczki na stole.
To wy? Znaczy... Co wy?
Nie obwiniajcie się. Każdemu mogło się przytrafić. No bo dosłownie każda osoba w tym domu mogła popełnić dokładnie ten sam błąd.
O, rety. Hank, zabieramy małą, jedziemy z nią do fryzjera.
Je, nożyczki!